Twoje zdania jak linie w sejsmografię kłamstw. Każde drganie pokazuje, że prawda to dla ciebie żart. Między symbolami zbrodnia bez odcisków, na wargach aksamit, a za kurtyną plik wniosków. Wchodzisz na scenę z miną, jakbyś pisała Ewangelię, ale narracja się wali, bo znam fałszywe strategie. Twój świat to studio nagrań, duble cięcia. Scenariusz zmieniony jak filtry w obiektywach zdjęcia. Każde nigdy brzmiało jak echo. Zawsze logiczna sprzeczność. Rozgrywam to bez twarczy słówka. Układasz w kalejdoskopie, ale ja widzę przekaz czysty jak krew na betonie. Kłamiesz jak z nut ton w ton, nuta w nutę. Symfonia iluzji, dusza zrobiona z dymu i rutyny. Szeptem tętnisz jak skalpel. Udajesz czyste intencje, ale ja mam słuch absolutny, rozpoznaję każde spięcie. Ja nie gram na fałszywkach, mój beat to beat. To ty grasz rolę w serialu, gdzie każdy odcinek to kłamstwo. Masz słownik pełen zwrotów wkręcających sens, jakbyś szukała wyjścia z labiryntu, gdzie nie ma drzwi, tylko deszcz. Twoje spojrzenie przeszło kursy manipulacji, zasady łapiesz z granicą, jakbyś była w operacji. Zamieniasz prawdę w parodię, mistrzyni kory. W swoim CV figuruje tylko specjalistka od masek. Prawda dla ciebie to tło, a nie plan pierwszy z świetną. Ale krzyż trzymasz w lewym rękawie sprytnie. Mam w oczach rentgen, widzę strukturę intencji. Nie dotkniesz mojego kręgosłupa zbudowany w esencji. Kłamiesz jak nut, ale nie w mojej skali. Ja gram w tonacji sumienia, ty grasz w złej gali. Twoje zdania jak linie w sejsmografię kłamstw. Każde drganie pokazuje, że prawda to dla ciebie żart. Między symbolami zbrodnia bez odcisków, na wargach aksamit, a za kurtyną plik wniosków. Wchodzisz na scenę z miną, jakbyś pisała Ewangelię, ale narracja się wali, bo znam fałszywe strategie. Twój świat to studio nagrań, duble cięcia.
Scenariusz zmieniony jak filtry w obiektywach zdjęcia. Każde nigdy brzmiało jak echo. Zawsze logiczna sprzeczność. Rozgrywam to bez twarczy słówka. Układasz w kalejdoskopie.